W jakim przypadku przewożenie dziecka samochodem ciężarowym o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej trzech i pół tony na tylnym siedzeniu przytrzymywanego jedynie pasami bezpieczeństwa jest dozwolone? A. Jeżeli dziecko osiągnęło wzrost co najmniej stu trzydziestu pięciu centymetrów i nie jest możliwe ze względu na masę i wzrost zapewnienie fotelika bezpieczeństwa.
Okay.
B. Jeżeli dziecko osiągnęło wzrost co najmniej sto trzydzieści pięć centymetrów niezależnie od wagi. C. Nie ma obowiązku przewożenia dziecka na tylnym siedzeniu samochodu ciężarowego w fotelikach bezpieczeństwa.
<clears throat> Musimy pamiętać o tym, że obowiązek przewożenia dziecka, które nie osiągnęło wzrostu metr pięćdziesiąt, mamy obowiązek prawny, tak? Aby to dziecko znajdowało się czy w foteliku, czy w urządzeniu takowym. Na przykład taki podeścik tylko, tak? A natomiast w sytuacji, gdy to dziecko jest takiej większej masy i już nie mieści się nam w tym foteliku, to mamy tutaj takie odstępstwo, jeśli dziecko osiągnęło wzrost co najmniej metr trzydzieści pięć, czyli o te piętnaście centymetrów jest yy, mniejsze, ale jest takie większe, tak, czyli zbite. Wtedy jest yy, w następnej treści yy, tego, o tej prawidłowej odpowiedzi jest niemożliwe ze względu na masę i wzrost zapewnienia fotelika bezpieczeństwa. No bo wiadomo, że producenci tych fotelików również yy, dostosowują, yy, aczkolwiek sam jestem na wychowaniu dzieci i jestem na takim jakby etapie yy, wyboru fotelików, więc naprawdę jest cała gama różnorodności, nie powinniście mieć z tym problemów, ale przepisy są przepisami i jest takie odstępstwo, że można nie stosować w takim przypadku, konkretnie w tym przypadku takiego fotelika i przy przewozie takiego dziecka.